Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj opowiem Ci o książkach idealnych na lato, na wakacje. Będą tutaj książki takie bardzo przyjemne, właśnie lekkie, letnie, ale będą też książki nieco trudniejsze, ale w jakimś stopniu w letnim, wakacyjnym klimacie, albo po prostu mi kojarzące się z latem, bo zestawienia takich książek idealnych na daną porę roku są no, bardzo um, uzależnione od tego, kiedy dana osoba daną książkę czytała. No ale opowiem Ci tutaj o kilku pozycjach, które mi z jakiegoś powodu bardzo z takim letnim czytaniem się kojarzą. Absolutnie najbardziej letnią, wakacyjną pozycją, jaką mogę Ci tutaj przedstawić, są Tamte dni, tamte noce. Książka, która ma tak niepowtarzalny klimat, tak letni, tak czuć upał i gorąco i właśnie te wakacyjne dni w tej powieści, że bardziej się nie da. Mamy tutaj historię romansu, który nawiązuje się pomiędzy szesnastoletnim chłopakiem, a o kilka lat starszym pisarzem, który przyjeżdża do rezydencji, do wakacyjnej rezydencji jego rodziny. No i wszystko dzieje się we Włoszech, wszystko dzieje się w takiej nadmorskiej miejscowości, więc w powietrzu czuć zapach mirabelek i brzoskwiń, w tle słychać szum fal, na pośrodku tego wszystkiego ten burzliwy romans, który ma, musi przejść jakieś pewne swoje etapy, ale który jednocześnie jest tak niesamowicie angażujący i tak sensualny, ale w takim najlepszym możliwym wydaniu. Pożądanie tutaj jest tak opisane, że nigdy wcześniej nie czytałam książki, która wzbudziłaby we mnie takie emocje właśnie na tej płaszczyźnie. Uważam, że język w tej powieści jest fantastyczny i ja do tej pory pamiętam, jak się w nim zanurzałam, jak bardzo chciałam się otaczać tymi słowami autora. Dla mnie to jest powieść naprawdę niezwykła pod tym względem, pod względem tego klimatu, klimatu miłości, klimatu wakacji, klimatu Włoch również, więc jeśli szukasz czegoś takiego, takiej naprawdę pięknie napisanej historii o miłości, to Tamte dni, tamte noce sprawdzą się naprawdę doskonale, więc z całego serca polecam je w pierwszej kolejności. Drugą książką, która bardzo kojarzy mi się z wakacjami, być może przez to, że czytałam ją właśnie w czerwcu ubiegłego roku, a być może y, przez klimat, jaki w sobie ma, jest moja ukochana książka Tak to już jest Laurie Frankel. Y, książka, o której mówię Ci tutaj ostatnio dosyć sporo, y, omówię, omawiałam ją też w filmie dotyczącym queerowych książek na Pride Month, no ale to jest po prostu fantastyczna, bardzo ciepła, rodzinna książka, poruszająca bardzo ważny temat, bo mamy tutaj rodzinę bardzo szczęśliwą, małżeństwo z chyba trójką dzieci, I najmłodszy syn w pewnym momencie orientuje się albo zaczyna czuć, że nie do końca czuje się chłopcem, że raczej bycie dziewczynką to jest co, to, co on naprawdę w sobie, w sobie czuje, choć jeszcze z racji na swój wiek nie do końca rozumie, o co chodzi, dlaczego tak się dzieje. No i mamy tutaj właśnie perspektywę matki, która już jako dorosła, świadoma osoba mu, musi się z tym zmierzyć, ma przed sobą takie wyzwanie nie skrzywdzenia swojego dziecka, da, da, dania mu oparcia w bardzo ważnej dla niego chwili, w bardzo ważnym momencie. Chce pomóc mu przejść przez ten proces odkrywania siebie, własnej tożsamości, własnej seksualności, no a jednocześnie właśnie chce go uchronić przed absolutnie całym złem tego świata, co niestety również nie jest łatwe i jak pewnie możesz się domyślać, nie zawsze się udaje. Tak to już jest, to przede wszystkim bardzo ciepła, rodzinna powieść, dająca dużo nadziei, dająca takie poczucie, że będzie lepiej, że jest szansa, że kiedyś nasz świat będzie wyglądał normalnie i będzie po prostu lepszym miejscem do życia dla każdego. No ale jest to też książka z takim gorzkim akcentem, z trudnościami, z jakimi musi się zmagać rodzina w takiej sytuacji, ale dla mnie to jest jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w ostatnich latach i bardzo, bardzo Ci ją polecam na Pride Month, ale w ogóle na lato, w ogóle o każdej porze roku. Jeśli sięgniesz o niej zim- po nią zimą, może być, bylebyś po nią sięgnęła, bo to jest książka bardzo mało znana w Polsce, a moim zdaniem wielka, wielka szkoda, bo to naprawdę wspaniała, intymna historia rodzinna, z dużą dawką humoru, z bardzo ciekawym, fajnym klimatem. To jest naprawdę rzecz warta, warta poznania. No i myślę, że na lato sprawdzi się doskonale. Kolejna książka z ogromnym wakacyjnym vibe'em i klimatem to oczywiście Dorośli Marii Obert. Książeczka, która ma zaledwie sto czterdzieści stron, a która, jak już pewnie wiesz, jeśli oglądasz mnie tutaj, czy na Instagramie, czy na TikToku, to już wiesz doskonale, że zrobiła na mnie potężne, potężne wrażenie. Dorośli to jest historia Idy, która jedzie do domku rodzinnego, takiego wakacyjnego, letniego domku rodzinnego na kilka dni. Mamy tutaj właśnie kilka bardzo, bardzo upalnych dni w, gro-, spędzonych w gronie rodzinnym, z rodziną, która ma bardzo specyficzną dynamikę, w której każdy ma jakieś swoje problemy. I do tego jest to rodzina, w której my jako czytelnicy nie za bardzo możemy kogokolwiek tak naprawdę szczerze polubić. I główna bohaterka również jest bardzo irytująca, często zachowuje się irracjona-, irracjonalnie, często zachowuje się jak dziecko, nie możemy tego do końca zrozumieć, ale z drugiej strony Mm, jednak to zrozumienie czasami się w nas e, pojawia mm, i dla tej bohaterki, i dla innych bohaterów, i mam wrażenie, że to jest taka powieść lustro, w której możemy się przejrzeć i zobaczyć nie tylko siebie, ale także swoich najbliższych. I jestem pewna, że mnóstwo osób odnajdzie tutaj cechy mm, osób, które ma w swoim najbliższym otoczeniu. Niekoniecznie swoje własne, chociaż pewnie też, ale właśnie osób, którymi się otaczamy. Bardzo dobra powieść, bardzo emocjonalna, taka napakowana, to jest bardzo gęsta proza, którą świetnie się czyta. No i dla mnie to jest jeden z ulubieńców tego roku i bardzo, bardzo polecam, a jeśli masz ochotę posłuchać o tej książce więcej moich ochów i achów, to zapraszam Cię do osobnej recenzji, bo ta powieść zrobiła właśnie na mnie tak ogromne wrażenie, że zdecydowałam się poświęcić jej osobny film na moim kanale. Skoro już jesteśmy przy wydawnictwie Pauza, to polecę Ci jeszcze Utonęła, książkę, która może na mnie nie zrobiła jakiegoś wielkiego wrażenia, chociaż myślę, że wtedy po prostu nie byłam gotowa na tę powieść i wydaje mi się, że teraz, kiedy już jestem kilka kroków dalej, mogłabym ją nieco lepiej zrozumieć. W każdym razie polecam Ci ją tutaj w tych letnich, wakacyjnych książkach, dlatego że ona ma bardzo mocny, wakacyjny, letni klimat, ale nie w takim dobrym stylu, tylko czuć tam ten zaduch, ten upał, to stojące, gorące powietrze i tę ciężką atmosferę, która właśnie toczy się na kartach tej powieści. Bo mamy tutaj główną bohaterkę, która jedzie do domu swojej siostry, która mieszka tam z partnerem i tam spędza u nich właśnie kilka takich wakacyjnych dni. No i mamy w tej książce motyw takiej cichej przemocy domowej, która karmi się milczeniem. Mamy rosnące napięcie, rosnącą frustrację, rosnącą też niemoc w pewnym momencie i bardzo dużo mm, różnych emocji, bardzo trudnych emocji. I no pamiętam do tej pory ten klimat tej książki. Ona może nie zrobiła na mnie takiego potężnego wrażenia fabularnie, chociaż tak jak mówię, teraz już pewnie inaczej bym na nią spojrzała i mam jeszcze drugą książkę tej autorki, po którą niedługo będę pewnie sięgać, więc y, przekonamy się. Ale ten klimat był tak mocny, że nadal gdzieś tam go pamiętam i kiedy robiłam sobie listę właśnie książek na, na wakacje, na lato z takim klimatem, no to od razu Utonęła przyszła mi do głowy, ponieważ no, cały czas gdzieś siedzi mi w pamięci, dlatego daję znać, być może Ci się spodoba.
bo naprawdę myślę, że warto spróbować. I to nie jest też, to nie była też dla mnie zła książka, to znaczy ja jej nie odebrałam tak całkowicie źle, ja po prostu się trochę w niej nie odnalazłam, ale generalnie myślę, że warto spróbować. Kolejna powieść, która kiedyś zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie i uważam, że jest um, bardzo dobra do czytania latem, Moja znikająca połowa. Ona również ma swoją osobną recenzję na kanale, więc odsyłam Cię tam po, po więcej. Um, Tutaj tylko powiem mniej więcej, o czym ta y, historia była. Mamy tutaj um, historię dwóch y, sióstr, które wychowywały się na głębokim południu Stanów Zjednoczonych w ubogiej rodzinie, w ogóle w bardzo, bardzo ubogim i takim hermetycznym miasteczku. Dziewczyny są czarnoskóre, ale ich skóra wygląda na tyle jasno, że z powodzeniem mogą udawać um, osoby białe. I właśnie tak robi jedna z tych sióstr, wyjeżdża, ucieka i um, zamienia się w białą kobietę, um, podczas gdy ta druga nie, nie robi tego, mimo że kiedyś z, z własną siostrą były związane, to ona nie poszła jej, jej śladem i ich losy gdzieś tam mm, troszkę się, mm, troszkę bardzo się poróżniły, dziewczyny ze sobą nie rozmawiają od lat. No i w pewnym momencie te ich losy w jakiś sposób się splatają po wielu, wielu latach. W jaki sposób oczywiście nie będę mówić, bo na tym o to chodzi w całej tej powieści. Natomiast dla mnie jest to świetna, współczesna amerykańska proza, która pokazuje, jakie trudności stają przed, przed osobami, które gdzieś tam zmagają się ze sobą, ze swoją tożsamością, próbują ją poznać i w ogóle to jest taka książka o odkrywaniu swojej tożsamości, o relacjach ze sobą, ale też ze swoimi najbliższymi. Wspaniała książka, którą świetnie się czytała i pamiętam, że kiedy mówiłam o niej pierwszy raz w podsumowaniu miesiąca, to mówiłam, że to nie będzie książka, która trafi do mojej topki roku, ani nic z tych rzeczy. No a później trafiła, bo przez wiele, wiele miesięcy ze mną była, została i mam wrażenie, że tutaj czas działa na korzyść tej powieści. To znaczy im dłużej mija od przeczytania jej, tym większe emocje we mnie narastają, tym lepiej ją pamiętam, tym więcej właśnie emocji we mnie wyzwala, więc moja znikająca połowa myślę, że sprawdzi się doskonale na wakacje, na letnie zaczytanie. No a jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, to tak jak mówiłam, bardzo serdecznie zapraszam Cię do mojej osobnej recenzji. Teraz książka, o której jeszcze Ci tutaj nie mówiłam, bo dopiero co ją przeczytałam i pierwszy raz będę o niej mówić dopiero w podsumowaniu czerwca.
Felix Ever After. Książka, co do której ja byłam przekonana, że mi się nie spodoba. Książka, co do której myślałam, że to będzie ogromny, ogromny niewypał, tak jak Addie LaRue, że była tak hypowana i że to będzie po prostu taka młodzieżówka, która zupełnie do mnie nie trafi. Tymczasem ja się w Feliksie zakochałam bez pamięci. Jest to rewelacyjna książka, gdzie mamy reprezentację osób transpłciowych, homoseksualnych, biseksualnych, generalnie bardzo dużą reprezentację, co jest super i w ogóle mega na plus. No ale też bardzo podobała mi się właśnie ta główna historia transseksualnego chłopaka, Feliksa, który znów zmaga się trochę z własną tożsamością, z odkrywaniem jej, ale też kwestionowaniem. Mamy tutaj też mm, kilka bardzo innych ciekawych wątków. Mamy taki wątek, powiedzmy, mm, odkrywania pewnej tajemnicy. Mamy też wątki związane z przyjaźnią, z miłością, z takimi pierwszymi miłościami, ponieważ um, bohaterowie tej powieści są w szkole średniej, zaraz przed koledżem. Tutaj też właśnie pojawia się taki motyw decydowania um, o swojej przyszłości. Uważam, że to jest fantastyczna książka. Ona jest napisana bardzo lekko, bardzo przyjemnie, jednocześnie porusza trudne tematy i właśnie nie robi, nie robi tego w bardzo taki przytłaczający sposób. No i mamy też tutaj właśnie te wakacje między mm, szkołą średnią a koledżem, więc tutaj też ten taki wakacyjny klimat wchodzi nam w grę. Fantastyczna rzecz. Uważam, że bardzo dużo młodych osób powinno ją przeczytać i bardzo dużo młodych osób odnajdzie tutaj ym, trochę siebie, trochę swoich rozterek, bo tutaj są po prostu takie normalne problemy, które spotykają każdego nastolatka, niekoniecznie związane z, ze swoją orientacją czy ze swoją tożsamością. To też oczywiście, ale poza tym wszystkim są takie rzeczy, że po prostu każdy się w nich gdzieś tam odnajdzie i przejrzy. Fantastyczna rzecz. I ja naprawdę byłam zupełnie nastawiona na nie i wydawało mi się, że ta książka mi się nie spodoba, a tymczasem ujęła mnie za serce. I Feliksa po prostu Ci z całego serducha bardzo, bardzo polecam na wakacje. Na koniec, żeby nie było tylko tak powieściowo, mam jeszcze dwa reportaże, które właśnie kojarzą mi się trochę z wakacjami. Pierwsza książka to Z miłości to współczuję, reportaż Agaty Romaniuk o Omanie. Już o tej książce mówiłam kilka razy, ona też trafiła do moich najlepszych reportaży dwa tysiące dwudziestego roku i bardzo, bardzo mi się podobała i kojarzy mi się z wakacjami, może właśnie dlatego, że to nie był taki bardzo trudny i przytłaczający temat, ale też przede wszystkim dlatego, że ten reportaż był po prostu dobrze napisany, no i być może dlatego też, że chyba sama go czytałam w wakacje. W każdym razie uważam, że to jest dobry reportaż na lato również dlatego, że to będzie świetny, świetna pozycja dla osób, które dopiero chcą odkryć reportaż i do tej pory nie czytały nic z literatury faktu i chciałyby się trochę zagłębić, a mam wrażenie, że w wakacje latem W czasie urlopów mamy trochę więcej czasu na takie rzeczy, na takie nowe odkrywanie, na takie odkrywanie nowych rzeczy, nowych gatunków, a wydaje mi się, że Z miłości to współczuję świetnie się sprawdzi jako właśnie odkrywanie literatury faktu, bo to jest taki reportaż bardzo wciągający, super interesujący, ale jednocześnie nie, na, napisany bardzo lekko i w taki bardzo publicystyczny sposób, że po prostu przez niego się płynie i um, wciąga się kolejne, kolejne informacje, więc um, bardzo polecam, już o tym reportażu mówiłam na kanale wielokrotnie, więc jeśli jesteś tutaj ze mną dłużej, to pewnie o nim trochę słyszałaś, no ale jeśli nie, no to właśnie teraz na lato, jeśli masz ochotę na coś nowego albo po prostu szukasz dobrego reportażu, no to Z miłości to współczuję, bardzo, bardzo polecam. Drugim reportażem jest All Inclusive, raj, w którym seks jest Bogiem. To reportaż bardzo, bardzo, bardzo mało znany w Polsce. Ja nigdy o nim niczego nie słyszałam, żadnej em, recenzji, żadnej opinii, nic z tych rzeczy. Ja po niego sięgnęłam przed wizytą w Dominikanie em, i właśnie dlatego też trafia do takich polecajek letnich. Jeśli wybierasz się w tym roku do Dominikany, albo w ogóle planujesz tam pojechać, albo już tam byłaś, czy w ogóle chcesz się dowiedzieć czegoś o świecie, to bardzo, bardzo polecam, bo ja lubię dowiadywać się nowych rzeczy o miejscach, w których, w których jestem, do których jadę, więc dla mnie oczywistym było, że, że jakiś reportaż o Dominikanie znajdę. No i znalazłam ten i był to, pamiętam, bardzo trudny dla mnie reportaż, bo przedstawiał Dominikanę nie taką, jaką znamy ze zdjęć w biurach podróży, nie taką, jaką znamy z Instagrama, tylko Dominikanę taką, jaka jest, zmagającą się z wieloma problemami, z potężnym ubóstwem, z którym zresztą mm, wystarczy wyjść poza granice hotelu y, pięciogwiazdkowego i już, już mm, turyści się z tym stykają. Mm, ale bardzo duże wrażenie zrobiło na mnie to, w jaki sposób autor opisuje Dominikanę. No i tutaj jest też jednym z takich głównych tematów właśnie ten seks, który pojawia się w tytule, w ogóle wykorzystywanie albo taka seksturystyka i prostytuowanie się na przykład kobiet, mężczyzn, również dzieci. Mamy tutaj też problem związany z pedofilią w kościele i mamy też oczywiście polski akcent tutaj w tym reportażu niestety. Bardzo dużo różnych wątków i jest to trudny reportaż, więc dlatego sygnalizuję, że to może nie jest taka przyjemna, leciutka lektura, ale uważam, że to jest jeden z ważniejszych reportaży, jakie przeczytałam i zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. Również chyba trafił do mojej topki dwa tysiące dwudziestego roku, z tego co pamiętam. I no bardzo, bardzo go polecam, szczególnie jeśli byłaś w Dominikanie albo dopiero się tam wybierasz, bo wydaje mi się, że po prostu warto być świadomym, jak to tam wygląda. To już moje wszystkie polecajki. Oczywiście mogłabym tutaj wymienić jeszcze trochę książek, ale też nie chciałam, żeby ten film trwał czterdzieści minut, więc troszkę się ograniczyłam. Wybrałam te, Najlepsze z najlepszych, te z najbardziej mm, widocznym dla mnie wakacyjnym klimatem. Koniecznie daj mi znać, jaka jest Twoja ukochana wakacyjna i letnia lektura. Jestem bardzo ciekawa, może trochę mnie zainspirujesz do sięgnięcia. Mamy jeszcze trochę wakacji przed sobą, więc bardzo chętnie przyjmę takie polecajki. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!